Witam w kolejnym odcinku mojej recenzji na 30-lecie serialu Kroniki Narnii. W poprzedniej części przybliżyłem fabułę poszczególnych sezonów oraz omówiłem problematyczną grę aktorską głównej obsady. Według mojej opinii nie udało im się mimo starań utworzyć wielowymiarowych bohaterów. Jednakże, by nie marudzić przez całą recenzję, gdybym miał wymienić moje ulubione kreacje w tym serialu, to z pewnością byliby to David Thwaites jako Eustachy, Camilla Power jako Julia Pol i Tom Baker jako Brutus Mętek, czyli cała główna ekipa trzeciego sezonu. W ogóle trzeci sezon jest moim ulubionym z produkcji BBC. Co się tyczy Davida Thwaitesa, to w przeciwieństwie do Willa Poultera miał okazję sportretować Eustachego przed przemianą, podróży wędrowca do świtu i po przemianie, w Srebrnym Krześle. Integralnie ukazał przejście postaci z rozkapryszonego, egoistycznego bachora do inteligentnego, rozważnego młodego człowieka. Camilla Power z kolei była prawie że idealnym odwzorowaniem moich wyobrażeń o Julii Pol. Aktorka bardzo dobrze zilustrowała bohaterkę, ukazując jej dzielność i zdecydowanie korelujące z uporem i zuchwałością. Tom Baker domyka to intrygujące trio. Dzięki swojej ekspresyjnej mimice doskonale oddaje naturę Błotosmętka, przez co bardzo łatwo zapałać sympatią do granej przez niego postaci. No dobrze, a jak na tle bohaterów wypadają antagoniści, na przykład postać Białej Czarownicy? Muszę powiedzieć, że ta kreacja jest specyficzna. Barbara Kellerman ze swoją grą aktorską i toną pudru na twarzy tworzy postać tajemniczą, groźną i zimną. Pamiętam, że w dzieciństwie ta postać wzbudzała we mnie umiarkowane uczucie strachu, szczególnie w momentach, gdy jej ponura twarz wyłaniała się z ciemności. Lecz co ciekawsze, kreacja ta doprowadzała mnie do istnych wybuchów śmiechu. A dokładniej przesadna gestykulacja aktorki. Wystarczy spojrzeć na tę scenę
Czy mógłbym dostać na drogę jeszcze kawałek rachatłuku? Nie.
albo na tę.
Głupcy. Myślicie, że wasz pan może pozbawić mnie moich praw? On zna głęboką magię lepiej niż ja. Wie, że jeśli nie dostanę krwi, jak stanowi prawo, Narnia zginie w ogniu i wodzie.
Albo na tę.
Co ma znaczyć to obżarstwo? To marnotrawstwo? To dogadzanie sobie. Skąd macie to wszystko?
All these things?
Za przeproszeniem, wasza królewska mość, dostaliśmy. Jeśli wolno, wzniosę toast za zdrowie waszej królewskiej mości. Milczeć! Kto wam to dał? Mów. Za przeproszeniem, święty Mikołaj. Co takiego? Jego tu nie było. Nie mógł tu być.
Sceny, które miały przyprawiać o dreszcze, przyprawiają o ból brzucha. Książkowa czarownica, nawet jeśli wpadała w furię, nigdy nie traciła przy tym swojej godności i grozy. Co więcej, stawała się jeszcze bardziej straszna. Przepraszam tutaj wszystkich, którzy dorastali z tym serialem. Naprawdę lubię go i również mam do niego sentyment, bo również z nim dorastałem, ale muszę wytknąć przewady tej produkcji. Kreacja czarownicy niestety wpisuje się w konwencję czarnych charakterów z lat 80. i 90. No wiecie, czarne włosy, mocny make-up i lateksowe wdzianka. Właśnie tu dostrzegam defekt. Przypomnijcie sobie pierwsze zetknięcie z tą postacią w książce. Czarownica wzbudzała respekt i grozę na jednej stronie, by na drugiej przemienić się w miłą ciocię karmiącą słodyczami. Nie wiedzieliśmy, co sądzić o tej postaci, bo pokazywała zupełnie dwa skrajne oblicza. A spójrzcie teraz na tą twarz i pomyślcie, czy mógłby istnieć choćby jeden głupiec, który co najmniej pomyślałby, że ta osoba może udawać miłą? No, może poza nim. W tej kwestii pozostawię was z tym pytaniem. Jednakże Barbara Kellerman zagrała w serialu również postać pani w zielonej szacie. Interesujące w tym jest to, jak odmiennie aktorka sportretowała te dwie antagonistki. W przeciwieństwie do Białej Czarownicy, jej kreacja pani w zielonej szacie odznacza się zdecydowaną subtelnością i enigmatycznością. Być może po pierwszym sezonie twórcy uznali, że aktorka przesadziła z gestykulacją. Nie wiem, ale była to z pewnością zmiana na plus, która uczyniła z pani w zielonej szacie postać zdecydowanie straszniejszą od swojej poprzedniczki. Wróćmy ponownie do bohaterów. Ważną bowiem postacią, o której jeszcze nie wspomniałem, jest Aslan. Nie będę ponownie omawiał gry Donalda Pickupa, ponieważ zrobiłem to w ostatnim filmie.
Dla mnie głos tego aktora jest zbyt stoicki, nie oddający dzikiej natury Aslana. Nie mogę natomiast przy omawianiu przenoszenia jego postaci na ekran nie powiedzieć nic o efektach specjalnych, bowiem praca, jaką wykonali ludzie od efektów, jest naprawdę godna podziwu, zważywszy na nie największy budżet. Twórcy zrezygnowali zarówno z animacji, jak i z aktora w kostiumie lwa, przeznaczając pieniądze na animatronicznego lwa, którym sterowano tak, by poruszał głową, paszczą, łapą, tak by na ekranie po scaleniu z głosem aktora przypominał realną istotę. Tym bardziej należy podkreślić ich zasługi ze względu na świadomość, jak ważnym bohaterem serii jest Aslan. Dla mnie osobiście ta wizualizacja postaci była miłym zaskoczeniem po prezentacji strojów do postaci Państwa Bobrów czy Wilka Maugriма. Co zaś się tyczy kostiumów, to są ładne, ale nie mają w sobie nic charakterystycznego. Choć odnoszą się do bogactwa i przepychu dawnych epok, są dość monochromatyczne. Z jednej strony powiedziałbym, że nie jest to wada. Uważam, że w dobie współczesnych, baśniowych widowisk często można dostać oczopląsu od nadmiernej ferii barw. Niemniej sądzę, że twórcy mogli jeszcze bardziej zróżnicować kolorystykę kostiumów zastosowanych w serialu. Podobna stylistyczna skromność towarzyszy scenografii serialu. W produkcji nie uświadczymy epickich, zapierających dech w piersiach krajobrazów. Zamiast tego BBC serwuje nam piękno angielskich wzgórz i pól, które wbrew pozorom, mimo swojej kameralności, są niezwykle klimatyczne i piękne. Całość domyka niezwykle bogata, acz spokojna muzyka w kompozycji Jeffrey'a Bergena. Na szczególną uwagę zasługuje tutaj utwór przewodni, stanowiący czołówkę i końcówkę serialu. Dla wielu jest to znak rozpoznawczy serii BBC, coś, co te 30 lat temu zabierało publiczność w fantastyczny świat Narnii. Nie trudno mi też zrozumieć, dlaczego ten utwór u ludzi nieco starszych, wychowanych na kronikach Narnii, stanowi wspomnienie dzieciństwa. Podsumowując, Kroniki Narnii BBC to przykład poprawnej adaptacji, która po upływie czasu nie zestarzała się z klasą. Niestety, efekty i elementy stylistyczne sprawiają, że przy współczesnych obrazach serial wypada niezwykle blado i archaicznie. Nie oznacza to jednak, że nie może sprawiać radości czy wzruszenia, bo może. Ja co jakiś czas w okresie zimowym oglądam tę produkcję, ciesząc oko jej kameralnym i nieco podstarzałym stylem. Dlatego polecam wszystkim młodszym miłośnikom Narnii zapoznać się z tym serialem jako ciekawostką, gdyż stanowi zupełnie inne spojrzenie na opowieści z Narnii, które znamy z filmów Walden Media. Przynajmniej z tego powodu warto znać tę pozycję BBC. Więc czy w takim razie Narnia BBC mogłaby zaistnieć w dzisiejszym świecie seriali? Cóż, myślę, że odpowiedź na to pytanie nasuwa się sama.
Nie oznacza to jednak, że serial nie mógłby być reaktywowany. Musiałby jednak zachować stylistykę produkcji z lat 80. i 90., zarówno pod względem artystycznym, jak i technicznym. Kończąc, jeszcze raz przepraszam za takie opóźnienie i do usłyszenia w następnej recenzji. Tym razem na warsztat weźmiemy Podróż wędrowca do świtu. A więc trzymajcie się i do następnego odcinka.